Monolog o tabletkach musujących. Dzisiaj jest sobota, czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się swoim monologiem na temat tabletek musujących, zawierającym kilka przemyśleń i spostrzeżeń dotyczących takich przedmiotów. Dzisiejszego poranka sprawiłem, żeby tabletka musująca o smaku pomarańczowym wyprodukowana w Niemczech rozpuściła się w ciepłej wodzie w moim kubku szklanym, która była przegotowaną, lecz wystygniętą wodą mineralną. Podczas tego procesu nagrałem telefonem dwuminutowy filmik pokazujący rozpuszczenie tej tabletki musującej na powierzchni powyższej cieczy. Postanowiłem stworzyć monolog dotyczący takich ciekawych, rozpuszczalnych krążków sprasowanego proszku. Tabletki musujące okazują się wzbudzać u mnie większe zainteresowanie niż wiele innych przedmiotów występujących w codziennym życiu. Ze względu na swoją właściwość rozpuszczalności w cieczach tabletki musujące wyróżniają się wśród wszystkich rodzajów tabletek, jakie mogą być stosowane przez istoty ludzkie. Tabletki musujące nie tylko obfitują w witaminę stopień Celsjusza i kwas cytrynowy, ale też cechują się różnymi smakami do wyboru, w tym pomarańczowym i truskawkowym. To mnie fascynuje, jak tabletki musujące o smaku pomarańczowym rozpuszczają się w ciepłej wodzie lub we wrzątku, a potem wydzielają zauważalną ilość baniek gazowych na powierzchni danej cieczy. To mnie interesuje, ile czasu zajmowałoby całkowite rozpuszczanie tabletek musujących w cieczach. Dzisiejsze doświadczenie podpowiedziało mi, że całkowite rozpuszczenie trwało około stu sekund. To mnie intryguje, jak kubki smakowe na języku człowieka odczuwają smak tabletek musujących. W dzieciństwie już kilkukrotnie próbowałem tabletek musujących w ustach i trochę smakował mi ich kwaśny smak. To mnie ciekawi, że tubka na tabletki musujące wykazuje pewne podobieństwa do probówki laboratoryjnej szklanej pod względem kształtu zewnętrznego. Myślę, że takie tubki zostały zaprojektowane w celu przechowywania takich ciekawych krążków sprasowanego proszku.